We wtorek, siódmego stycznia, po kilku tygodniach przerwy do zajęć wrócili zawodnicy Zefki Kobyla Góra. Podopieczni Michała Giecza w trakcie okresu przygotowawczego rozegrają osiem sparingów, a do walki o ligowe punkty powrócą w drugi weekend marca.
Na pierwszym treningu frekwencja była w miarę zadowalająca, ponieważ e, poza, poza chorym, chorym Witkiem Porębą i Krystianem Mokrzyckim, którego zatrzymały obowiązki zawodowe, e, wszyscy zawodnicy, którzy pozostali w drużynie, e, byli. No i ta frekwencja zadowalająca. Będziemy trenować trzy razy w tygodniu. E, wtorek, środa, piątek, tak jak zawsze. W środę tutaj w Ostrzeszowie na dużym boisku, dwa razy w tygodniu na Orliku. E, będziemy starali się zmienić troszeczkę ustawienie drużyny i poprawiać wszystkie aspekty, które, które, które były wcześniej, ponieważ zasady, zasady w grze będą praktycznie cały czas te same, czy to w fazie bronienia, czy w fazie atakowania. Natomiast, natomiast troszeczkę zmienimy ustawienie. Po przeanalizowaniu tamtej rundy uważam, że yy, mamy zawodników odpowiednich do ustawienia, w którym, w którym będziemy starali się grać. Natomiast tak jak powiedziałem, w każdym aspekcie gry będziemy starali się poprawiać, w każdym mikrocyklu będziemy starali się poprawiać te aspekty i tyle.
Podczas zimowej przerwy zawodnicy mogli w stu procentach skupić się na odpoczynku. Trener nie zaplanował im bowiem indywidualnych treningów.
Właśnie robię tych indywidualnych rozpisek, uważam, na tym poziomie gdzieś tam, gdzieś tam. Śmiesznie to zabrzmi, ale nie do końca ufam chłopakom. Myślę, że nie każdy by to zrobił. Chciałem, żeby wszyscy, żebyśmy wszyscy zaczynali z tego samego poziomu, dlatego ten pierwszy tydzień jest taki wprowadzający. Natomiast, natomiast od przyszłego tygodnia zaczniemy już pracować troszeczkę mocniej.
W Zefce nie będzie dużych zmian kadrowych. Prezes Artur Franikowski zdradził, których zawodników nie zobaczymy w rundzie wiosennej.
Na pewno Max Góra, na tą chwilę poważna kontuzja, więc myślę, że ten sezon całkowicie odpuści. Mati Dębny, jesteśmy po wczorajszych rozmowach, ma się zastanowić, aktualnie jest w trakcie leczenia. Jeżeli będzie wykazywał akces gry, możliwe, że nastąpi jego wypożyczenie do innego klubu. No i czekamy na powrót Pawła Kubota. Na tą chwilę no nie chciałbym zdradzać e, jakichś tajemnic, rozmawiamy tam z trzema zawodnikami tak naprawdę, ale wiadomo, e, czekamy na jakieś oficjalne potwierdzenia i akces chęci tych zawodników.
Kobylogórski zespół do rundy wiosennej przystąpi w bardzo dobrych nastrojach. Zajmowane piąte miejsce w tabeli piątej ligi z niewielką stratą do lidera daje duże powody do zadowolenia, również wśród sponsorów.
Ambicje trenera są dosyć ogromne, celuje gdzieś tam w awans. Ja mówię, zawsze gdzieś podchodzę do tego na chłodno. Dla mnie i tak samo jak kibiców liczy się to, żeby w każdym meczu wygrywać w dobrym stylu, tak żeby byli wszyscy zadowoleni, ale faktycznie sponsorzy z wyniku ogólnie są bardzo zadowoleni.
Zefka pierwszy sparing rozegra osiemnastego stycznia na sztucznym boisku w Ostrzeszowie, gdzie zmierzy się z Sokołem Bralin.